Przyznam się całkowicie szczerze, że nie napisałem wstępu do tego odcinka. Jakoś tak zwyczajnie wyszło. Byłem bowiem zbyt zajęty wieszaniem tej deski, którą dostałem z okazji premiery OlliOlli World oraz tej maski, którą kupiłem sobie na Halloween razem ze strojem. Chyba wiecie nawet, z jakiego to jest serialu. Jeśli nie wiecie, zapraszam na Netflix i poszukajcie sobie Squid Game. Ale myślę, że skoro nie napisałem tego wstępu, bo go nie napisałem, prawda? To możemy już przejść do samego odcinka. Nie ma co przedłużać, kochani, bowiem minęła godzina osiemnasta. Serwus Ferajna. Ten tydzień nie był porywający, jeśli chodzi o ekscytujące newsy, ale i tak usiadłem i zebrałem dla was te najciekawsze. Zaczynając od rodzimego podwórka. W piątek swoją premierę miał w końcu Dying Light dwa. Spędził on siedem lat w developmencie i przeszedł ciężką drogę, żeby ostatecznie wyjść na prostą. W momencie nagrywania tego materiału gra ma siedemdziesiąt siedem punktów na sto na OpenCritic, co stanowi tylko o tym, że jest to dobra produkcja. Nie bardzo dobra, nie świetna, po prostu dobra. Akcentuję to dlatego, że od jakiegoś czasu w branży panuje przekonanie, że jeśli jakiś tytuł ma ocenę poniżej ośmiu, no może siedmiu, to jest to niegrywalny krap. Jak zawsze odwołuję się do waszego zdrowego rozsądku. Ja w Dying Light dwa pograłem parę godzin, uważam, że polski dubbing to jedna z najgorszych rzeczy, jaka spotkała tę produkcję, ale z grubsza to znajdziecie tutaj to samo co w poprzedniej części. Dużo parkouru, ubijania zombiaków i świetnego cyklu dnia i nocy, który w tej części jest jeszcze bardziej rozbudowany. Jeśli jedynka wam się podobała, wchodźcie w dwójkę bez zastanowienia. To ma double meaning. He, dwójka. Jeśli jednak jesteście wielbicielami motoryzacji, superrealistycznych wyścigów i szlifowania swojego kunsztu jako kierowca, to na pewno oglądaliście State of Play poświęcone Gran Turismo siedem. W najnowszej części gracze dostaną do wyboru ponad czterysta aut, które zabiorą na tory w czterdziestu, trzydziestu czterech, przepraszam, lokacjach. Twórcy zapowiadają, że jedna i druga lista będzie rosła przy okazji aktualizacji online, wypuszczanych co jakiś czas. Natłok informacji o detalach takich jak chociażby formowanie się chmur nad trasami sprawił, że ta prezentacja dla mnie była jedną z nudniejszych, jakie widziałem. Podziwiam jednakże Polyphony Digital za to, ile pracy włożyli w tę grę i chociaż ja zupełnie na nią nie czekam, to życzę wszystkim fanom serii, żeby dostali to, co deweloper zarzeka się, że dostarczy na premierę. Najbardziej kompletną ze wszystkich odsłon. Sytuacja wygląda dużo gorzej dla fanów uniwersum D C.
Wszystko wskazuje na to, że Justice League, najnowsza produkcja studia Rocksteady, zaliczy kolejną obsuwę. Niedawne doniesienia Bloomberga wskazują na to, że Liga Samobójców zagości na ekranach graczy dopiero w przyszłym roku. Wszystkiemu wiarygodności ma dodawać fakt, że Jason Kilar, C E O Warner Media, w swoim ostatnim tweetie wymienił tylko Hogwarts Legacy i Gotham Knights jako gry z ich line-upu na ten rok. Podejrzewam, że mocno zaczynają was męczyć te wszystkie opóźnienia i przesunięcia, ale ja osobiście wolę jednak poczekać, aż produkt będzie doszlifowany, a twórcy z niego zadowoleni. A jeśli mówimy o twórcy, który jest, no tak myślę, że zadowolony ze swoich gier, to czas przejść do głównego tematu tego odcinka. Rockstar w swoim niedawnym wpisie na social mediach potwierdził to, co może być szokiem dla nikogo. G T A sześć powstaje, produkcja jest w zaawansowanej fazie, a sam projekt ma być bardziej ambitny niż pozostałe do tej pory. I to póki co tyle. Na szczegóły jak zwykle pozostaje nam czekać. Ja tylko przypomnę, że taki Red Dead Redemption dwa powstawał osiem lat i był jedną z najdroższych gier, jakie do tej pory powstały. Kogo jak kogo, ale tę ekipę na to stać, bo G T A Online dalej przynosi im tyle pieniędzy, że mogą pracować w spokoju i szlifować szczegóły. A teraz słuchajcie, zamknijcie oczy, cofniemy się w czasie, ale nie o te osiem lat, tylko o trzy. Siedzicie w domu, oglądacie targi E trzy, na których po raz pierwszy Tango Gameworks zapowiada swoją nową produkcję. Na scenę wychodzi Ikumi Nakamura i szturmem zdobywa serca internautów swoją naturalnością i poczuciem humoru. Pamiętacie, jaką grę pokazywała wtedy? Tą samą, którą mogliśmy zobaczyć w minionym tygodniu, Ghostwire Tokyo. Studio, któremu przewodzi legendarny Shinji Mikami, ojciec takich hitów jak Resident Evil czy Vanquish, zaprezentowało fragment rozgrywki. No i muszę przyznać, że dawno nie widziałem czegoś, co by tak się wyróżniało na tle innych produkcji. Bo bez większego wysiłku znaleźć można gry, w których akcja, których akcja rozgrywa się w Japonii, chociażby niedawno wydane Ghost of Tsushima. Jednak nie tak łatwo odszukać te, które tak mocno czerpią z lokalnego folkloru. Ghostwire Tokyo wygląda bardzo nietypowo i chyba tym mnie kupuje właśnie. Premiera już dwudziestego piątego marca na P C i PlayStation pięć. A na sam koniec informacji zostawiłem sobie temat, który chyba będzie przewijał się, tak jak wspominałem, co odcinek. Nie będę was zabierał w podróż w czasie, bo tym razem musielibyśmy się przenieść do lat, w których wasi starzy pewnie nie mieli was w planach. Więc to wprowadzenie będzie troszkę krótsze. Team siedemnaście to ekipa, która przed laty zabłysnęła z kultowych już Wormsów, która z czasem przekształciła się również w wydawcę innych tytułów.
Mieli oni ostatnio genialny plan, który zupełnie nie wiedzieć czemu nie wypalił, a nawet wybuchł im w twarz. Otóż postanowili oni, że wydadzą swoje własne N F T dla uczczenia wspomnianej przed chwilą serii z robakami w roli głównej. I mam wrażenie, że tam w zarządzie chyba nikt nie czyta internetu od jakiegoś kwartału, bo chyba tylko w ten sposób można wpaść na tak debilny pomysł. Oczywiście gracze wyrazili swój mocny sprzeciw, ale nie byli oni w tym odosobnieni. Do sprzeciwu dołączyły studia odpowiedzialne między innymi za Overcooked, Yooka-Laylee czy też Going Under. I to ostatnie studio napisało bardzo mocnego tweeta, w którym nie szczędziło słów powszechnie uznanych za obraźliwe. A czemu te, ci wydawcy te gry? Bo są oni właśnie pod parasolem Team siedemnaście. I to na szczęście wystarczyło. Wydawca wycofał się ze swoich planów, nie siląc się jednak na żadne przeprosiny. Tym, tym samym ja też nie będę przepraszał za to, że sekcja newsowa już się skończyła i przechodzimy do tego, co pojawiło się w kolekcji. A uwierzcie mi, trochę tego jest. To może dla Was wyglądać póki co jak biało-zielone pudełka i pewnie niewiele widzicie. Przejdę szybko przez to, co przystań gracza dostarczyła mi w tym tygodniu, żebym mógł Wam pokazać przed kamerą. Ale nie tylko w tym materiale, tylko ja wiem, i zaraz pojawią się pewnie pytania pod tym filmem. Kuba, a kiedy materiał o akcesoriach? Ostatnio jakieś mam ciężkie te weekendy i tygodnie w pracy, to znaczy weekendy nie są w pracy. Weekendy są wtedy, kiedy staram się jakoś odżyć, a tygodnie są ciężkie w pracy. Ale postaram się nadrobić. Muszę to po prostu jakoś ogarnąć. Okej. Przechodzimy do tych akcesoriów. Mam tutaj taki protective kit na pada do Xboxa. To są wszystko akcesoria do Xboxa oczywiście, jak widzicie, kolor mógł Wam zdradzić to. I to jest taki silicone cover, taki pokrowiec silikonowy na pada. Ja takich rzeczy, szczerze mówiąc, nie używam, ale bardzo chętnie to sprawdzę. Jestem ciekawy, jak to się spraw- sprawuje przy takim normalnym graniu. To, co zauważyłem <clears throat> wcześniej, to jest informacja, że to wszystko zostało wydrukowane, no to znaczy ten pokrowiec, te nakładki też bodajże są wydrukowane, te chyba nie akurat, ale tutaj mam coś takiego, no właśnie, tutaj mam taką, taki battery pack. Aha, i te, te, te opakowania są wydrukowane akurat, to nie, bo, no bo jest inne. Wydrukowane za pomocą tuszu sojowego. Co jest ciekawe, muszę zagłębić, zgłębić temat, bo pierwszy raz słyszę o tuszu sojowym. Okej, to na, zostawiamy na bok. Tak jak zacząłem już mówić, mamy taki battery pack do pada. Co fajne, można oczywiście go ładować też za pomocą kabla U S B C. I bardzo dobrze, bo mam też takie akumulatorki z wejściem na ładowanie, tylko że na mikro U S B, gdzie Xbox już się w zasadzie przerzucił na U S B C. Będzie to zdecydowanie wygodniejsze. dziesięć godzin na jednym ładowaniu będzie sprawdzane. Nakładki na analogii, przyznajcie się, ile osób korzysta z tego. W sensie, czy wśród Was są takie osoby? Jestem bardzo ciekawy, jestem bardzo chętny oddać takie, bo ja kompletnie nie używam.
E, następne to już będą pady w dużej mierze. Pierwszy jaki jest, to jest Revolution X, to jest pad, którego już testuję, już go wziąłem na warsztat. Oczywiście jest to pad kablowy, niemniej jednak ma dodatkowe przyciski mapowane z tyłu i co ciekawe, ma też umiejscowiony w innym nietypowym miejscu. W jakim? O tym w materiale. No teraz nie będę mówił. Bardzo fajny padzik, aczkolwiek jakość tego plastiku troszkę mnie boli i nie jestem przekonany. Oczywiście jest licencja Dolby Atmos w tym padzie, to już się taki standard robi, że jak podepniecie go na kablu do konsoli, to wykryje, wykryje licencję Dolby Atmos na słuchawki i będziecie mogli grać mając Atmosa w słuchawkach. Fajny gadżet, fajny dodatek do tych e, padzików. E, I mamy różne rodzaje bardzo podobnego pada, bo to był Revolution X Pro Controller. Tutaj mamy, to jest Pro Compact, taki zdecydowanie mniejszy, jego jeszcze nie rozpakowywałem, jeszcze nie testowałem, ale znam te kompaktowe kontrolery, one są zazwyczaj na mniejsze ręce, jednocześnie tutaj zachowując to, ten element Pro. I oczywiście ponownie Dolby Atmos w padziku jest licencja i e, tutaj widzę, że jest kolejny Pro Compact i zaraz zobaczymy, czym się różnią. Chyba tylko wyglądem. E, te pady oczywiście pójdą na giveaway, także będziecie mogli je zgarnąć. Jeśli macie Xboxa, to na pewno się ucieszycie. Z tego co widzę, to są identyczne pady, różnią się tylko designem, więc win-win. I ponownie tutaj e, Dolby Atmos jest w padzie. Super. Kolejną rzeczą, jaka jest, jest stacja dokująca. Stacja dokująca do dwóch padów, od razu z akumulatorkami. Widzę, że są zaślepki. Zastanawiam się tylko, czy zaślepki są pod nowe już pady. Zaraz zobaczymy Series X i S. Ok, czyli już tylko pod nowe pady. Bardzo prawilnie. E, też będzie sprawdzane. Tych ładowarek już trochę mi się nagromadziło. O, Siri nawet nie rozumie tego. E, tych ładowarek troszkę mi się już nagromadziło, więc będzie też sprawdzane. Myślę, że zrobię po prostu przegląd pod daną platformę. W sensie pod Xboxa, przegląd pod Xbox, pod P S pięć i przegląd pod Switcha. I przechodzimy do w sumie tych ciekawszych rzeczy. Pudełka widzę, nie zabrałem do jednego gripa, ale mam taki jeden grip, który jest, to jest kompaktowy bodajże, tak, to jest kompakt i to jest oczywiście, jak widzicie, do grania w gry z xClouda, czy nawet gry mobilne na swoim telefonie z Androidem. Tutaj mam taki grip, który jest Pro. Nie wziąłem do niego pudełka, bo już go wyciągnąłem. Jak tylko go zobaczyłem, to wyciągnąłem go z kartonu i zacząłem testować na telefonie. Rewelacyjna sprawa. Do xClouda to jest magia, więc zakładam, że ten kompaktowy też się będzie dobrze sprawdzał, zwłaszcza że telefon raczej, to znaczy telefon, urządzenie nie urośnie do takich rozmiarów w przypadku tego mniejszego. E, ostatnią rzeczą jest, jeśli na przykład macie Tutaj położę sobie. Jeśli nie macie telefonu z Androidem, a macie pada od Xboxa, albo macie telefon z Androidem i chcecie sobie telefon przytwierdzić, przymocować do padzika, żeby pograć właśnie w tytuły xCloudowe, rozwiązanie dla Was. Nie wiem, ile to wszystko jeszcze kosztuje, jeszcze nie sprawdzałem, to wszystko pojawi się na pewno w materiale, w którym będę przez to przechodził. Niemniej jednak, wow, jest tego sporo. Napiszcie w komentarzu, jestem bardzo ciekawy, co Wam najbardziej wpadło w oko i czego najbardziej jesteście ciekawi, jesteście ciekawi i co sprawdzić, co sprawdzać w tych rzeczach. To też są zawsze ciekawe sugestie, także sekcja komentarzy jest dla Was, kochani. A teraz czas na sekcję y, jeszcze znowu dla mnie, czyli o tym, co było na tapecie u mnie. Zapraszam. Przyznam, że jestem bardzo mile zaskoczony tym, jak zareagowaliście na ostatnią moją prośbę, żebyście wy w tej ostatniej sekcji, no podczas tej ostatniej sekcji de facto, dali znać, co wy oglądacie. I daje mi to pewne polecajki, ale dawajcie tego więcej. Ja, tak jak wspominałem, jestem ostatnio trochę zawalony robotą i miałem czas na to, żeby odpalić dwie rzeczy. Pierwszą z nich jest Superstore na Netflixie, który od razu zdobył moje serce, bardzo mi przypomina The Office. Zresztą producent tego też pracował przy The Office, więc tutaj nie ma przypadków, są tylko znaki. Drugą rzeczą jest Tinder Swindler. Jest to dokument, oczywiście no jak dokument oparty o, o fakty, e, o wielkim przekręcie na Tinderze. Bardzo polecam, nie chcę tutaj wchodzić w szczegóły, o tej sprawie było głośno swojego czasu. Teraz ten dokument to zekranizował. Bardzo ciekawa i ciężka rzecz, szczerze mówiąc. Nie sądziłem, że ludzie są tak kreatywni. I liczę, że wy będziecie kreatywni w komentarzach, kochani. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam dzisiaj oczywiście na stream. Zaczniemy, myślę, koło dziewiętnastej, żeby też skończyć jakoś wcześniej, może osiemnasta trzydzieści. Streamuję na Twitchu, pamiętajcie o tym i tam się również widzimy. Powinien, powinna wyskoczyć teraz karta w tym rogu. Dobrze zapamiętałem, Jezu, całe szczęście. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, bądźcie w zdrowiu i do zobaczenia już wkrótce. Serwus.
Dziękuję wszystkim patronom za wspieranie rozwoju kanału, zwłaszcza Mir, Defomirowi, Artdiverowi za bycie wspornikami na poziomie Platinum. Możecie być jak oni i wspierać kanał poprzez YouTube albo Patronite. Szczegóły znajdziecie w opisie.